Kobiety lubią zakupy? To albo ktoś Wam głupot naopowiadał, albo ja nie jestem kobietą. Jeden z angielskich pubów to chyba jest dobre miejsce na nagranie filmu o jedzeniu. Chciałam Wam powiedzieć, w jakich sklepach mniej więcej robię zakupy i jak to wygląda cenowo, żebyście mieli chociaż na początek rozeznanie, gdzie najlepiej kupić produkty, jeśli chcecie zaoszczędzić pieniądze, bo na początku pewnie ich będziecie mieć raczej znikomą ilość. Sklepy, w których robię zakupy, to głównie sieciówki. Są dostępne Tesco, Aldi, Lidl, Sainsbury, Asda i Morrison. Z takich, które znam. Wiadomo, są jeszcze też polskie typowe sklepy z polskimi produktami. Chcę, żebyście wiedzieli, że jest możliwość zakupów online w kilku z nich, mianowicie w Tesco, w Sainsbury, w Asdzie i w Morrisonie. Więc jeśli będziecie chcieli zrobić duże zakupy, to naprawdę polecam, bo ja już to sprawdziłam i w ogóle nie musiałam tego dźwigać. Ja korzystałam z zakupów online Tesco i akurat w ich usługach można było wybrać sobie godzinę i datę przyjazdu zakupów, więc to było dla mnie bardzo wygodne. Dostępne są też różne inne sklepy, które widziałam po raz pierwszy, typowo egzotyczne, na przykład z produktami z Afryki, albo litwińskie, albo z Bangladeszu. Wystarczy po prostu pochodzić po ulicach i rozeznać się, co można tutaj egzotycznego kupić, innego niż jedliście dotychczas. Ja robię zakupy w trzech sklepach głównie, czyli Tesco, Lidl i Aldi. Z nich najtańszy jest Aldi i Lidl. Plusy tych sklepów są takie, że są niskie progi cenowe, to raz. Tesco na przykład jest otwarte 24 godziny na dobę, więc to też jest fajne, że jest dostępny nawet nocą, gdy nie będziecie mieć czasu za dnia zrobić zakupów. Poza tym bardzo duży plus jest taki, że można zrobić międzynarodowe zakupy, więc jeśli będziecie mieli ochotę na obiad indyjski, tajski czy nawet żydowski, możecie iść do konkretnego sklepu czy działu i zakupić produkty na przygotowanie posiłku. Przygotowując się do tego odcinka, zrobiłam listę zakupów i zrealizowałam ją w trzech różnych sklepach. O tych, co wspomniałam, czyli tutaj mam paragony Tesco, Lidl i Aldi.
Produkty były raczej z tej podstawowej półki żywieniowej, typu mleko, masło, kurczak, wołowina, chleb, ser żółty. Ranking wyszedł z dość dużą różnicą cenową, ponieważ Aldi i Lidl miał na paragonie 19,60 funta, natomiast Tesco 26 tam z groszami, więc te 6 czy 7 funtów jednak robi różnicę, ponieważ te produkty podstawowe, one głównie są mniej więcej w granicach funta, więc dzięki tej różnicy macie 6 czy 7 dodatkowych produktów w koszyku. Ogólnie w sklepach w Anglii znajdziecie bardzo dużą różnorodność. Przykładowo dżem ze świni, jaja marynowane w słoiku, już obrane tak wprost do jedzenia, czy ugotowane parówki, albo na przykład chipsy o smaku octu, albo popcorn na słodko i szereg wielu innych produktów, które mogą Was zadziwić. Więc i nie wiem, jak Wy będziecie mieć, ale ja z zakupów miałam na początku bardzo dużą frajdę i dużo zaskoczenia. Jeśli wziąć tak pod lupę cały dzień, w którym się odżywiamy, mogę kilka zdań powiedzieć na temat śniadania, gdzie nie spotkacie typowego polskiego chleba z chrupiącą skórką tutaj. No, głównie ich chleb jest taki, że jak jest normalnych rozmiarów, to możecie ścisnąć do grubości jednej kromki, więc jest bardzo mocno puszysty. Dobrym rozwiązaniem może być bagietka, która jest jedynie chrupiąca, albo po prostu zajrzeć do polskiego sklepu, tam powinniście coś znaleźć. Z chrupiących możecie też znaleźć pieczywo w tych sklepach sieciowych, czy Tesco, czy Lidl, no ale musicie liczyć się z tym, że to pieczywo wcześniej było w bardzo niskich temperaturach mrożone i potem dopiekane już bezpośrednio w sklepie. Do chleba pewnie będziecie używać masła, więc tutaj mała uwaga, jest tutaj dostępne masło solone i niesolone. Ja miałam z tym problem, bo gdy zobaczyłam tą różnicę w masłach, nie wiedziałam, jakie jest to zwykłe, które mamy w Polsce. Wzięłam solone, natomiast okazało się, że ono jest ekstra solone, więc tu możecie spróbować czegoś nowego. Jeśli chodzi o białe sery, przeważnie nie ma ich tutaj takich klasycznych, jak są w Polsce, twarogów. Możecie je kupić albo w niektórych dostępnych działach polskich w sklepach, wiem, że jest taki w Tesco, albo w typowo polskich sklepach. Jeśli chodzi o żółte sery, to można naprawdę paletę różnych smaków tutaj znaleźć, typu na przykład z morelą, z limonką, meksykańskie, z chili i szereg, szereg różnych innych serów. Idąc bardziej w sferę mięsną, W sklepach, których kupuję, raczej nie ma możliwości pokrojenia konkretnego deko dla siebie wędliny. Po prostu są wszystkie wędliny pakowane. Jeśli będziecie chcieli większy wybór, no to musicie po prostu poszukać takiego sklepu albo iść do polskiego, bo tam też zdarza się, że są krojone na wagę. Przesuwając się troszeczkę dalej godzinowo, nadchodzi pora obiadowa. Jeśli z jakichkolwiek przyczyn nie gotujecie w domu, będziecie tutaj mieli dość wygodnie, ponieważ w każdym praktycznie sklepie znajdziecie produkty już gotowe do jedzenia, przygotowane wcześniej obiady, typu <laughs> plastikowe pyrę, albo ugotowany ryż, czy może wszelakiego typu sosy, czy mięsa. Ja osobiście nie próbowałam tego, bo szczerze bałam się o swoje zdrowie, ale chciałam, żebyście tylko wiedzieli, że jest możliwość gotowych, przygotowanych obiadów na wynos do kupienia. Jeśli będziecie chcieli gotować sami, macie szereg makaronów do wyboru, innych niż w Polsce, typu jakiś szpinakowy z dzikim czosnkiem albo typowo gryczany. To jest właśnie bardzo fajny makaron japoński, który szczerze polecam. I szereg różnych. Poza tym mięso. Mięso jest też lepszej jakości moim zdaniem niż w Polsce. Ciekawostką jest to, że ciężko znaleźć typowy karczek tutaj. Jest do wyboru albo wołowina, która jak również wieprzowina jest w przedziale od 5 do 20% tłuszczu, więc to też możecie sobie wybrać wedle swoich upodobań. Jeśli przyjdzie Wam do głowy zjeść coś na mieście, możecie zjeść w każdym pubie. Można dość dobrze zjeść, ale raczej tak jak w Fish and Chips. Mianowicie ich specjalnością i w większości miejsc można zdobyć burgery, które są z bardzo dobrej jakości wołowiny. Można też do każdego posiłku praktycznie dostać frytki albo onion ringsy, czyli krążki cebulowe. Ja na przykład teraz nie bez kozery jestem w jednym z pubów, żeby Wam pokazać, co można zamówić. A ja na przykład zamówiłam sobie ziemniaka z pulled pork. Wygląda tak, smakuje nieziemsko, bo jest z genialnym sosem barbecue. Do każdego zamówienia dodają też szereg różnych sosów, poczynając od keczupu, musztardy, przez jakiś octowy, majonezowy czy winegret. Więc na pewno z tym się spotkacie w każdym pubie. Idąc tym tropem można też zjeść, wiadomo, w sieciówkach McDonald's czy Subway. Poza tym dla mnie jest nieziemską opcją, że można iść do knajpy indyjskiej, żydowskiej, hinduskiej, arabskiej, bangladeszskiej, czy z Bangladeszu, nie wiem, jak się to wypowiada.
Włoskiej, greckiej. Jest tutaj ogrom różnych restauracji. Ja przykładowo byłam i w japońskiej, i w chińskiej, i w indyjskiej i obsługa była typowo tej nacji, której jest dana restauracja i można zjeść typowo regionalne, ichniejsze danie. I wcale nie musicie za to dużo zapłacić, bo za jedno danie myślę, że możecie się wymieścić mniej więcej w granicach 10 funtów. Poza tym w pubach są takie ceny, że powiedzmy od 5 do 10 funtów, gdy zamówicie jedzenie, możecie się po prostu tak najeść, że nie będziecie się mogli ruszyć. Jest też również możliwość pójścia do wykwintnej restauracji. W takiej restauracji można się stołować w granicach 20 funtów na osobę, więc no, w porównaniu do pubu, gdzie możecie zapłacić 6 funtów czy 7 funtów, 20 jest troszeczkę więcej. Natomiast i tak pomyślcie sobie, że jeśli zarabiacie 8 funtów na godzinę, no to 20 to nie jest tak dużo w porównaniu do polskich restauracji z wyższej półki, gdzie za jeden posiłek trzeba zapłacić na przykład 100 zł. Więc reasumując, jest bardzo duża różnorodność kuchni świata i możecie się otworzyć na różne kultury i posmakować ich rarytasów. Jeśli przyjdzie Wam do głowy piknikowanie albo robienie grilla, przygotowanie karczku, tak jak mówiłam, jest mało prawdopodobne, natomiast jeśli pójdziecie do sklepów, możecie oczywiście spotkać już zamarynowane mięsa, zamknięte hermetycznie. Co do picia, macie szereg różnych piw do wyboru, regionalnych, jak i z innych krajów. Na przykład japońskie ostatnio znalazłam, albo dla pań jest ogromna półka z wszelakimi smakami cydrów. W Polsce macie dostępne tylko kilka rodzajów smakowych piw, natomiast tutaj możecie nawet się nie spodziewać, że takie piwo może być. Cenowo wygląda tak, że za czteropak możecie zapłacić jakieś 4 funty czy 5, w zależności od tego, jaka marka piwa i jaki rodzaj piwa. Jeśli nie będziecie chcieli smakować innych piw, są tutaj dostępne nawet w wielu, i to nie polskich sklepach, typu Żywiec, Żubr albo Tyskie. I jak już tak mowa o alkoholach, to alkohole są tutaj, myślę, że dość tanie, bo jeśli chcecie spróbować jakiegoś wykwintnego alkoholu, no to w Polsce jednak trzeba liczyć w setkach złotych, żeby za jedną butelkę. Natomiast tutaj z doświadczenia wiem, że wystarczy wydać 30-40 funtów za naprawdę dobry alkohol. Gdy już będziecie pić alkohol w pubach, chciałam tutaj powiedzieć małą ciekawostkę o piwach. Mianowicie Każdy barman tutaj leje piwa po same szczyty, więc jeśli będziecie je nieśli, to wcale się nie zdziwcie, że będzie Wam się lało po dłoniach. Jeśli chodzi o cenę w pubach piwa, ono waha się w przedziale, nie wiem, od 3 do 6 funtów, ale 6 to jeszcze się chyba nie spotkałam. Ale wolę Wam dać zapas, żebyście nie myśleli, że bardzo zaniżyłam ceny. Jeśli będziecie kupować piwo razem z posiłkiem, ono wyjdzie znacznie taniej, bo coś w granicach funta. Z tym się tutaj spotkałam. Co ciekawe, w pubach można napić się nie tylko normalnego piwa typowo gazowanego, ale są też dostępne ale. Te piwa w ogóle inaczej się leje, bo się leje taką jakby pompką, nietypowo z dystrybutora i one smakują, jakby nie były gazowane, chociaż są smakosze tych piw. Dobrze, wystarczy tego gadania. Ja się biorę za jedzenie, bo już mi troszeczkę wystygło. Także do usłyszenia niebawem. Jeśli Wam się podobało i uznacie, że to było przydatne, co Wam powiedziałam, to subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia niebawem. Życzcie mi smacznego.